Jest!
Proszę.
Defuję, lol.
Dorzuć flesza.
Uda się?
Dorzuć flesza.
Nie, czekaj. Bo ja, znając mnie, to ja przypadkowo coś ruszę i rip.
O mój Boże, ugrała to. Weź, weź mi apkę.
<laughs>
I spacja nie działa w tej klawiaturze. Zobacz!
Jak ci nie działa spacja? Nie mów głupot.
Nie działa mi, no zobacz, nic nie mogę robić na tej klawiaturze.
Upsi.
Zepsute jest to przecież!
Nie klikałam nic, Mato.
Ustawione to jest!
I...
I chuj.
Leży! Leży! Uuu, mam cię. A ty, Mateo, nie lubisz wina. Chyba. Co?
Nie no, ja raczej tak nie piłem, ale no ciebie... Nie no, okej.
Co masz powiedzieć? Nie masz wyjścia.
Nie wiem, co powiedzieć państwu. Yy, wino, nie wino, <clears throat> na, napie, napije się.
Ale we Francji to od razu było. Jakie wino? A my od O!
A my mówimy wodka.
One bench.
<laughs>
To mój! O! Uciekaj. Uciekaj, żeby nie wiedzieli, że to ty. <laughs> Spokojnie, ja to ugram. Odpalona, ewidentnie. Co ja robię? Halo, panowie!
Pik może cię pocieszy, co?
<laughs> W kolejce stanęli.
Już się, już się.
What? Jak ja dwóch zabiłam? Kurde. Patrzcie, to ja rzucę smołka, tak jak Pago mnie nauczył. Ale chyba źle go rzuciłam, nie?
Ej, stoisz z pizzą, z drinkiem, nie mogę tak grać, no.
Knowledge. In fact, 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 I'm a lot more proud of these seven new bookshelves that I had installed.